Hej, cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. 1 września. Niektórzy mają rozpoczęcie roku szkolnego, inni wieczne wakacje albo pracę, jak kto woli. W każdym razie witam Was bardzo serdecznie w kolejnych ogłoszeniach duszpasterskich dotyczących mojego kanału. A tak czysto poważnie to w audiologu na moim kanale. Ja jestem FFlynn i omówimy sobie najważniejsze zmiany dotyczące właśnie mojego kanału, jak i mojej aktywności. Ale na samym początku zacznijmy sobie od najświeższych informacji, od w sumie czegoś, co jest najważniejsze i co chciałbym poruszyć. To to, że wczoraj odbył się ostatni livestream w tym roku na moim kanale. Nie wiem, czy w przyszłym roku będą jakieś livestreamy, ale już wam tłumaczę to dlaczego. Ostatnie livestreamy niestety nie były do końca takie, jak oczekiwałem. W dodatku też często na moich livestreamach coś się wieszało. A i mój komputer też trochę nie wyrabia, więc pomyślałem, że na jakiś czas po prostu zawieszę livestreamy na YouTube. Jeszcze nie wiem, jak to będzie z Twitchem, bo tam trzeba coś ogarniać, żeby były punkty, a ja tego nie potrafię zrobić, więc póki co, jeżeli chodzi o Twitcha, to oficjalnie nie powiem wam nic. Jeżeli zaś chodzi o filmy, no to tutaj przygotowałem mega materiały, ponieważ ponagrywałem już troszeczkę na zapas. Każdy materiał będzie różnił się od poprzednich. Na przykład mamy Windowsa XP w roli głównej, mamy Windowsa 2000 i wszystkie te retro systemy, nad którymi naprawdę spędziłem dużo czasu i naprawdę przede wszystkim będę prezentował Windows XP w 2021 roku, jak się on spisuje, czy zaskoczył mnie, no i przede wszystkim czy warto z niego korzystać. Ja chętnie oczywiście zapraszam do obejrzenia tego materiału, jak już będzie opublikowany. Do tego Poradniki dotyczące Windowsa 2000 również się pojawią na moim kanale, tak więc będzie co oglądać. I naprawdę uważam, że warto, bo nikt wcześniej, przynajmniej na polskim YouTubie, tego nie zrobił, więc ja pomyślałem, że będę właśnie tym pierwszym i najprawdopodobniej ostatnim. No chyba że ktoś skopiuje poradnik ode mnie. Do tego szykuję jeszcze special, do którego nawet się nie przygotowałem, ale obiecałem pewnemu widzowi pewien special, pewien dość nietypowy film, który myślę, że w przyszłym tygodniu może się pojawić. Także czeka mnie jeszcze trochę roboty. Jeżeli chodzi o oceny, no to tutaj sprawa wygląda tak, że już mam pewien zamysł, także mi się wydaje, że coś może się pojawić. Jeżeli chodzi o Nightcore'y, no to kurde, psychicznie jakoś nie mogłem się nastawić do tego, a wiem, że jest kanał FFlynn Nightcore i tam od dawna, że tak powiem, nie są wrzucane filmy. Także nie wiem, czy to dalej prowadzić. Następna rzecz, bo wiecie, jest jeszcze kilka rzeczy, które chciałbym omówić. Mianowicie Discord. Duża część osób, które były po prostu na moim Discordzie, zdziwiła się, że zamknąłem serwer. Powodem jest oczywiście to, że serwer umierał. Nie chciało mi się już go prowadzić z racji takiej, że po co prowadzić coś, co już dawno umarło, tak? Więc po prostu, no, można powiedzieć, że to taki upadek tego serwera. A na moim kanale to, wiecie, nie bywało kolorowo, więc mimo wszystko postanowiłem jeszcze dalej to ciągnąć. Jednakże, jak pewnie wiecie, ostatnio już nie mam pomysłów na materiały, tak. To są ostatnie pomysły, które jednak chciałbym zrealizować, bo uważam, że jednak mam jakby ten obowiązek jako youtuber przede wszystkim, bo nikt jeszcze nie dokonał czegoś takiego, więc ja będę tym właśnie pierwszym, który coś takiego zrobi. I mówię tu głównie właśnie o tym Windowsie XP i Windowsie 2000.
No i co by tu jeszcze powiedzieć takiego, bo już tak naprawdę wszystkie te kwestie, które chciałem poruszyć, poruszyłem już. Powiem jeszcze jedną rzecz, że filmy będą wrzucane rzadziej na YouTube'a, w sensie na mój kanał, z racji oczywiście takiej, że muszę wykorzystać potencjał moich pomysłów, więc filmy będą co tydzień, ewentualnie co 2 tygodnie. No i cóż, no myślę, że to chyba by było tyle w kwestii właśnie tych ogłoszeń parafialno-duszpastersko, informacyjno, cholera wie tam jeszcze jakich. Mam nadzieję, że wszystko powiedziałem w kwestii mojego kanału. Jeżeli pojawią się jakieś niedogodności, no to trudno. To by było chyba na tyle. Jeżeli materiał się spodobał, jeżeli spodobał się audiolog, no to koniecznie zostawcie łapkę w górę. A jeżeli nie, no to możecie spadać, zostawiając serdeczną łapkę w dół. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Cholera, no z tym lajkowaniem, no to kurde, już nie przesadzajmy, bo powiedziałem, że jak coś to łapka w górę albo łapka w dół. Nieważne. Subskrybujcie, no i zostawcie kościelnego dzwona, abyście byli na bieżąco z powiadomieniami, które ostatnimi czasy no nie chcą przychodzić. No i to by chyba było już, wiecie, na tyle. Chciałbym tylko jeszcze życzyć tym, co chodzą do szkoły, aby rok szkolny no był stosunkowo lepszy i życzę wam z całego serca, abyście nie mieli zdalnych lekcji, ponieważ zdalne lekcje to chyba najgorsze, co może być. No i to by było na tyle. Dla tych bezrobotnych życzę udanego bezrobocia, a dla tych pracujących życzę po prostu udanej pracy. No i teraz to już serio na tyle. Na razie, trzymajcie się. No i widzimy się w materiałach, które dla Was przygotowałem. Na razie.